Siemaneczko, środa, środa. Końcówka treningu, 40 minut orbitreka tak zwanego tlenu zrobione, wykroki zrobione, delikatne przysiady, 4 serie, 5 przysiadzików, dwójeczka zrobiona, 6 razy 15. No i jeszcze na sam koniec, zawsze mój ulubiony brzuszek, robię sobie 6 razy 50, 6 razy 40. I na każdym treningu zawsze sobie zmieniam. No robię akurat 3 ćwiczonka takie na skośnej ławeczce. Najpierw dwie seryjki rozgrzeweczki po 20-30 razy, potem piąteczka na kark, dziesiąteczka, piętnasteczka i tak wychodzi mi 6-7 seryjek podstawowych. A tutaj akurat na drugi dzień znowu inne ćwiczonko sobie robię, żeby nie codziennie to samo, tylko to samo niby brzuch, ale inne ćwiczonko. Akurat to już jest moja trzecia, czwarta seryjka. No tak jak widać, siadam sobie na ławeczce, delikatnie tyłek tylko, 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 żeby załapywał się. Prościutkie nogi, no i jedziemy 40-50 razy. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 20. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 30. 2, 4, 40. No i tak pięćdziesiąteczka, 6 razy 50 sobie coś takiego na koniec treningu zawsze zrobić. No i jak to powiedzenie zawsze mówi, z przymrużeniem oka, kto ma dobre mięśnie brzucha, ten dobrze. Co robi chłopaki? No, ogląda telewizję, więc miłego wieczorku i znowu powtórzę. Nikt za was tego nie zrobi. Brzuszka tego 6 razy 50 ja robię. Zróbcie sobie 6 razy 10. Codziennie zróbcie 6 razy 10 takich durnych skłoników prostych. Tak jak to ćwiczonko. No tak jak widzicie. Jest, pokażę, bo akurat ktoś zwrócił uwagę. Zobaczcie, prosta ławeczka. Siadacie na 20 centymetrach tylko. Na kancie. Łapki łapiecie przy pośladkach. Nóżki prościutkie i tylko, tylko pośladek się trzyma. No i raz, dwa, trzy, cztery, 5. I tak sobie, moi drodzy, robicie. Proste ćwiczonko, ale po którymś setnym razie rośnie ten brzuszek. Ja ważę 124, 125 kg. No i tak widzicie, zawsze zadajecie pytanie: Pudzian, skąd ty masz taki brzuch? Skąd mam? Robota, robota, robota. Oczywiście, że nafutruję się czekolad. Przyjdzie wieczór, czasami złapę <laughs> takie duże, półkilogramowe 3 czekolady, kartonem mleka zapiję, a oczywiście 6 dni w tygodniu trenuję od poniedziałku do soboty. Niedziela przychodzi, no to tak potrafię przez weekend i 5 kilo do góry polecieć. Tak się zje 4-5 czekolad, karton mleka, karton duży ciasteczek, jakichś pierniczków, no to potem wchodzę tu 130 kilo prawie. I do roboty. Samo się nic nie zrobi. Miłego wieczorku. To do usłyszenia.